W dniu dzisiejszym otrzymaliśmy cenny dar wzbogacający zbiory naszej Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ostrołęce. Jest to dar przekazany od prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Lecha Kaczyńskiego.
Z wielką radością przekazaliśmy 163 numery zeszytów historycznych do naszej Biblioteki Miejskiej w Ostrołęce. Jest to dar pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego dla naszej biblioteki. Zeszyty historyczne naprawdę, myślę, was nie trzeba przekonywać, na bardzo dobrym poziomie naukowym. Chcieliśmy przekazać z wielką radością od pana prezydenta Rzeczypospolitej, pana profesora Lecha Kaczyńskiego. One są, wiadomo, skromnym darem, ale no jakby zadaniem prezydenta nie jest uzupełnianie zbiorów, natomiast taki gest pan prezydent ze swoją kancelarią wykonał. Mam szczerą nadzieję, że się zeszyty przydadzą, sam chętnie wypożyczę, bo faktycznie zdążyliśmy z panem Wojtkiem parę przejrzeć, są naprawdę na bardzo ciekawym, dobrym poziomie, podkreślam tym naukowym, ale też dobrze się czyta, tak przynajmniej zauważyłem.
Publikacje zawierają eseje, komentarze polityczne, dokumenty, relacje, pamiętniki, wspomnienia i opracowania poświęcone najnowszej historii Polski.
Jest to bardzo cenny nabytek, który wzbogaci nasze zbiory.
Kwartalnik był wydawany na emigracji i jest pozbawiony ingerencji cenzury. Pismo stanowiło wolne forum dyskusji i prezentacji naukowej. Zeszyty historyczne będą udostępnione w czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej. Dla TV Ostrołęka mówiła Marta Mierzejewska.